Halo, Karthus! Halo!
Co kurwa?
Bestia uwolniona.
Yo, typie, mówisz, że mam opanować bestię? Na takich łaków jak ty uwalniam kurwa.
Norbert Gierczak.
Halo, Karthus! Halo!
Tak, a później przylatuje smok, który rucha twoją matkę.
Koleś na czacie, Norbert, kontroluj bestię.
Ja skontroluję moją bestię, jak on skontroluje swojego raka.
This is mad.
Ja pierdolę, nie to.
Ty gnoju jeden, uspokój się, co ty robisz, to? Sodowa ci odbiła? Idź se konia zwalić, ty baranie jeden, idioto. Poszedł stąd.
E, a co za komentarz tego gościa? W sumie to ja niby tych niby streamerów w ogóle nie znam. Jak to można nazwać streamerami, jeżeli ktoś ma mniej niż dwustu ludzi? To nie jest streamerem, proste. <laughs> Co za typ. Niech kurwa za założy swojego streama i niech ma chociaż kurwa dziesięciu widzów, nie? To...
Kurwa, szanujmy się.
Siemanko. Osobiście preferuję, gdy twoja matka mnie rucha. <gasps> Kurczę, znowu mnie poniosło. Kiedyś mama powiedziała mi, żebym poszedł do fryzjera. No idę do fryzjera, pyta się, jak mnie obciąć. To mówię, że na disa. Teraz mam zajebisty fryz. No elegancko, ziom. Elegancko. Gratuluję dobrego gustu.
Co to kurwa jest?
Spoko, spoko, na chillku.
Chyba najczęściej jestem w diamencie jeden, ty platynie.
Myślę o jebaniu Disa, no... Nic o tym nie myślę. Jeżeli ktoś chce pokazywać publicznie swój poziom zgimbazienia i spamować tym, no to jego wybór. Mi to osobiście nie robi. Chociaż spamowanie J D, no... Nie wiem, jeżeli miało kiedykolwiek jakiś ten znamiona zabawny, bycie zabawnym, no to już dawno straciło.
Jebać kurwa Disa!
A ze złotych czasów go pamiętał, jak Flame kogo popadło, jak popadło, gdzie popadło.
Patrz, Nautilus przyszedł zrobić kurwa pedał! Najpierw ta szmata mnie zonuje w early, dżungla to przychodzi kurwa zawsze jak padnę. Potem wchodzi mi na mida, zamiast oddać te kilka C S-ów, żebym kurwa wrócił do gry, to jeszcze mi wypierda. No i jeszcze ten puszuje linię!
Halo, Karthus! Halo! No tu, tu, Karthus, rusz się kurwa w końcu! Karthus!
Co myślę o jebaniu Disa? Nie wiem, no jak chcecie go jebać, to se go jebcie, nie wiem, w co tam chcecie. Nawet w dupę, jeśli ktoś lubi, no ale kurde, no ja szczerze mam wyrąbane w to, nie? No dla mnie to jest dziecinada po prostu.
Nie, to się kurwa nie dzieje naprawdę. To się nie dzieje naprawdę.
Nawet w dupę, jeśli ktoś lubi, no ale...
Norbert Gierczak, bawmy się.
Jebany cebulak. Czy to jest kurwa kpina? Ja nie wiem, czy on to robi specjalnie, czy co.
No tak, no wszyscy pójdą chuj wie gdzie, no bo co masz? Sivir, Mastera, kurwa, Katę, gość, który gra Teemo z Healem napisał mid. Typ y, zinstalokował Katę, która, no gdzie ona ma pójść? No to ta, ja mogę kurwa nawet nim pójść na mida, nie? Wyjebane. Boże, nie tu, kurwa. Myszka jebana, ona mnie wkurwia już.
Czemu jest taki pierdolony młyn?
No ta, graj sobie na osiemset D P I, kurwa.
Nie, to się kurwa nie dzieje naprawdę. To się nie dzieje naprawdę.
Jebać Disa.
Nie wiem, to jakbym ja flamił Disa za to, że jest Disem, no. To jest ta sama logika.
Nie wiem, no jak chcecie go jebać, to se go jebcie, nie wiem, w co tam chcecie.
A J D to jest głupie jak but. Akurat Disa lubię. A to jest głupie jak but z tym J D, bo to w sumie... Ktoś napisze J D, myślę, że go zwyzywał, ale tak naprawdę to ma kurwa na odwrót to działa, bo oni robią mu atencję.
Co kurwa?
Mu atencję. Oni mu atencję robią z tym J D. Im więcej jest hejterów, tym więcej jest, więcej ludzi o nim słyszy.
O kurwa!
Tak just saying.
Różni się, czym różni się rosyjski pogrzeb od rosyjskiego wesela? No, na rosyjskim pogrzebie jest jednego pijanego mniej.
Co kurwa?
No, na rosyjskim pogrzebie jest jednego pijanego mniej.
Exit match. Jebany pajacu.
Dużo białka, dużo tłuszczy.
Nie, to się kurwa nie dzieje naprawdę. To się nie dzieje naprawdę.
YOLO!
Ja pierdolę! Co to jest? Co to jest?
Bo oni robią mu atencję.
Czemu jest taki pierdolony młyn?
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Bawmy się. Friki. To jest friki. To mecz.
Co to jest? Co to jest?
Friki.
Bo oni robią mu atencję.
Halo, Karthus! Halo! Nie, to się kurwa nie dzieje naprawdę. To się nie dzieje naprawdę.
Co zrobił, kurwa? Ha!
Ja pierdolę, zero trzymam na jakieś gówna, zaraz się popłaczę.
Jak powiedział, tak zrobił. Jakub Golem Turewicz. O kurwa.
Dobra, pierdolę tego frajera. Teraz kurwa wyjdę z tej gry, bo i tak już jej nie wygram.
The power of kołpaki, mówię, gdybym miał piorunki, już bym dawno go zabił.
Teraz kurwa wyjdę z tej gry, bo i tak już jej nie wygram.
Piorunki są pojebane na Malphite. The power of kołpaki, mówię.
Wszyscy widzieli, kurwa! Ja pierdolę, co to było?
Kucharz Jakub, szanujmy się.
Co myślę o J D na twitchowych czatach i w ogóle o jebaniu Disa? Nie wiem. Eee,
Jebać Disa?
Nie wiem, wiem, że ten koleś kiedyś flamił, nie wiem, czy on się ogarnął, wiem, że kiedyś flamił i ludzie go za to strasznie hejcili.
Gin ci po grzmocie! Ale dwa ultimaty musieliśmy na typa walić, czujecie to? Żeby ta wiara jeszcze wzięła tą wieżę na topie, no weź to kurwa raku! No nie mam pytań do tego gościa, no wytłumaczcie mi, skąd się tacy ludzie biorą.
No. No mi się wydaje, że to już jest takie... Takie, takie twitchowe, takie polskie kurwa community sobie wyrobiło, to jest takie J D, to jest jak taka kappa na forum Lola, nie? Wszyscy, wszyscy wchodzą, tylko że kappę się dłużej wpisuje, a J D to jest taki kurwa spam od razu. Nie wiem, tak stawiam, że osiemdziesiąt procent tych ludzi, którzy wchodzą na te czaty i piszą J D, to są kurwa nawet typy, które nie wiedzą, co to w ogóle znaczy i skąd się to wzięło, tak więc... Ja, wydaje mi się, że...
Spamują, to czemu ja miałbym nie?
No, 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 to jest tak, że wszyscy spamują, chuj wie o co chodzi, ale ja też zaspamuję, nie? Bo mogę, bo, bo wszyscy trolują.
Wiecie co? Ta Fiora ma kurwa tak poważną chorobę, że ja wolę się zabezpieczyć, bo jeszcze mnie zarazi.
Zanim właśnie, tak wyglądałem, zanim odpaliłem pierwszy raz streama, e, Disstreama, tak?
Nie, to się kurwa nie dzieje naprawdę. To się nie dzieje naprawdę.
Tak wyglądałem, a zobaczcie, jak się teraz zmieniłem. Chemioterapia, level hard.
Doktor D wjeżdża.
Tak, bez włosów, okulary, bo oślepłem też jeszcze oczywiście, tak. Śle oślepłem, wyłysiałem, straciłem zęby. Mój rak dostał Gierczaka, mój gier, Gierczak dostał Gierczycy.
Profilaktyka przede wszystkim. Niestety dla niego na przykład już jest za późno, żeby go wyleczyć, ale ja wciąż mogę.
Bramą piekła a szatan daje ci ostatni wybór.
Mam- Mam dziwne przeczucie, że kupon się pod tower zdejmuje jakoś dziwnie za pięć minut.
Przez następne pięćset lat będzie płonąć. Jankos, Dis albo twoja rodzina, jeśli nie wybierzesz żadnego z dwóch poprzednich.
Znaczy, będzie jakiś taki dziwny dive. O Jezus Maria.
Ojoj, ojoj.
Nie możesz się za nikogo poświęcić, kogo
Ojej, oj, idę na chwilę do kuchni.
Sorry, myślik.
wybierasz?
Disa!
Po raz pierwszy.
To Disa.
Wybieram Disa.
Po raz drugi.
No poś poświęcam Disa, no.
Po raz trzeci.
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi!
Pierdalaj z mojej ziemi!
No po prostu. Kurwa, no nie!
Ale urwał! Ale to było dobre!
Nie ma takiego bicia.
Pojebało cię.
Na chillku.
Pojebało cię.
Kurwa, no nie!
Kurwa, no nie!
Nie ma takiego bicia.
Nie! Kurwa, no nie!
Na chillku.
Kurwa!
Spoko, spoko.
No i chuj, no i cześć.
Nie ma takiego bicia.
Spoko, spoko.
Ty się kurwa na mnie pyta, bo ci wyjebie kurwa szmato jebane maklem.
Jesteś kurwa rzadki jak dupa węża, kurwa.
Ej chuj kurwa, zabij! Zabij kurwa!
Na chillku.
Ty się kurwa na mnie pyta, bo...
Spoko, spoko.
Nie ma takiego bicia.
Dlaczego? Co ty pierdolisz?
Co to kurwa zagadki?
Pojebało cię.
Ile, ile, ile ty kurwa masz lat?
Kurwa, no nie. Nie!
O kurwa!
Wypierdalaj! Kurwa! Wypierdalaj, powiedziałem! Kurwa!
Spoko, spoko, na chillku.
Kurwa! Ale to kurwa z nieba! I co kurwa?
Morda w dupę, żryj kupę.
Wy wszyscy jesteście pojebani! Was nie można sądzić, was, was trzeba leczyć.
Na chillku.
Pojebało cię.
Daj no jeszcze kurwa dwa złote.
Na chillku.
Kim ty w ogóle kurwa jesteś, pajacu?
Cześć, witajcie moi kochani, tu Dis, witam was na...
Kurwa.
No, kto, kto, kto się ubiera na czerwono i wie, czy żeś był grzeczny, czy nie.
Ja pierdolę, ej. To jest kurwa, te...
No nie wiesz, no.
To jest, to jest grube. No, kurwa, Mikołaj, nie no, nie wiem, ej.
Hiszpańska inkwizycja.
Ja pierdolę. Nie.
Albo, albo chuj, nie.
Mam nadzieję, że będzie dużo lajków, panowie, bo to kurwa... Trzeba na jajko zbierać.